Siema, z tej strony Eleven, a to jest ponownie The Binding of Isaac Afterbirth. Dzisiaj idziemy sobie kolejny challenge, e, chrzanić Brains Challenge. Zrobimy sobie challenge Demoman, ponieważ chciałbym odblokować e, Chaos Card, bo wiem, że to jest bardzo, e, bardzo overpowered, że tak powiem, karta i może mi się przydać. Także właściwie ten odcinek, co widzieliście przed chwilą, to był odcinek, który... Yy, znaczy przed chwilą, no poprzedni odcinek dzisiaj to odcinek z wczoraj, który nieudolnie próbowałem wrzucić. Fajnie, że tutaj... Aha, bo to jest przecież challenge. Mamy Fetusa, dobra, mamy Fetusa i detonator, więc właściwie... O, interesujące. Możemy tam zejść i się rozejrzeć. O, Black Market! That's what I like. Dobra. Właściwie to jest bardzo prosty challenge, więc tutaj nie będzie raczej dużo chrzanienia się z tym wszystkim. Tylko nie chciałbym potracić wszystkich serc tak w bardzo głupi sposób. To by było przykre. Dzięki. Co to za pigułka? Amnesia. Ojej. Czy ja chcę pay to play? Nie wiem, czy chcę cokolwiek z tego. W sumie nie chcę nic. Troszeczkę słabo. Fajnie, że jest Black Market, ale słabe itemy. Zobaczmy, czy tu gdzieś nie ma secret roomów, czy cokolwiek. Tak rzucam te bomby jak porypany, a w tym challenge'u będę praktycznie takim yy, szalonym gościem z bombami. Takim nierozważnym kretynem, który prawdopodobnie ma duże szanse na zabicie samego siebie, tak? Więc nie patrzcie na mnie, jakbym był kretynem, bo jestem kretynem. No przyznałem się w końcu, no. Więc na challenge'ach prawdopodobnie nie ma żadnych treasure roomów, chrzanić to, dobra. Duke of Flies. Nie widziałem go. Nawet nie zdążyłem go zauważyć. Więc może przejdźmy się do tego Black Marketu, może się jednak jeszcze na coś zdecyduje. Ja jeszcze nie wiem. We will see. No, niby nie mamy żadnych itemów, tak, ale myślę, że doktor Fetus i, i Boom nam wystarczy w zupełności. Ale P H D to może bym wziął. Ej? Pheromones, okej. Dobra. Nie żeby coś. Burning Basement! Nie chcę zmarnować dwóch kluczy, a w sumie i tak nie mamy treasure roomów, więc whatever. Okay. Gówno. Muszę znaleźć klucz. Dobra. Powiedzcie mi, jak można dostać taki overpowered <laughs> item za tak prosty challenge, hej? Jak to działa?
Nie wiem, czy tutaj się da to przegrać tak właściwie. Wczoraj sobie grałem samemu na swoim własnym save'ie w ten challenge i właściwie dostałem takie itemy, które w taką synergię się łączą. Doktor Fetus, z czym to było? Z Tech X i jeszcze z, z Bended Spoon czy coś takiego. Ta wygięta łyżka, co daje samonaprowadzające łzy. Wyrzucaliśmy bombę, która była... Ajej, głupio. Gu- ale głupio. Zginę, no! Co ja robię? Kurwa, Eleven! Przepraszam za moje małe... Yy, coś. Troszeczkę nieogarnięcie takie. Zdarza się każdemu. Nic tak, takiego strasznego. Tylko że właśnie Devil Rooma przerżnęliśmy, nie? No, nie, nie. A. Fuck! Przenieść to. Nie chcę się szukać secret roomów. Po prostu przejdźmy ten challenge. To nie będzie z tym większego problemu. Także jak ta synergia działała? Wrzucaliśmy bombę, która była otoczona przez fioletowy, samonaprowadzający laser na wrogów, więc to było takie... It lives, jeden strzał. Dobra, dziękuję. Co, jaki, jaki mamy czas w sumie? trzy czterdzieści jeden, więc jeżeli byśmy się postarali i pospieszyli, to mielibyśmy jakieś szanse właściwie na to, żeby zrobić boss rusha na tym challenge'u. To mi nic nie odblokuje, ale zawsze mogę e, ewentualnie zdobyć jakiś nowy potencjalny item ciekawy na tym boss rushu, więc... Ej. Wątpię, że byłby problem ze zdążeniem na boss rusha w tym tempie. Z takim zestawem itemów I see no problem. Tak się spodziewałem, że tak coś będzie. Więc... Te. Oczywiście w grzybach... W... Czemu to nie wziąłem? Czemu? Czemu? Gdzie ja mam łeb? Gdzie mam mózg? Co ze mną dzisiaj jest nie tak? Co ze mną ostatnio jest na co dzień nie tak w ogóle? Bo ja na co dzień ostatnio jestem taki... W sensie, że, że, że nie ogarniam, tak? Okej. Nie wiem, co robią te brązowe kupy, one chyba utumaniają swoim smrodem i ściemniają ekran, więc... Nie. A? Okej. Dzięki, Gerdi. No tego trzeba się szybko pozbyć, to trzeba wyplewić, zanim złoży jaja. Na szczęście nie składa żadnych jaj, bo to jest wersja, która tylko strzela, więc... Yeah, whatever. To, to, to za... O! To nie składa jaj, to jest z jakimś ssakiem czy coś, bo zaraz rodzi. Nie, nie ma. O! O, ho, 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 ho.
Jeszcze Magic Mushroom, no super. Ten challenge to będzie taki szybciutki, że chyba zrobię dzisiaj jeszcze jeden odcinek z Isaaca. No i czegoś innego oczywiście, bo... A ja nie mogę tak strzelać, więc po co to, po co ja to rozwalam właściwie? Chrzanić Devil Roomy! Dam sobie radę bez tych wszystkich itemów. Dobra, liczyłem na coś ciekawego. Nie wziąłem tego klucza, nie wierzę. Nie wracam tam. Chrzanić. Dobra, no. Ja bardzo głupio zbieram tutaj damage, ale nie, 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 to jest nieważne i tak... Dam radę. Trust me, dam radę. Dam radę. To jest naprawdę prosty challenge. Tego się nie da wdupić. Explosive diarrhea! Oh yeah! Aha, ja musiałem to zdetonować. No nieważne, never mind. Myślałem, że troszeczkę inaczej zadziała. Troszeczkę bez sens. Okej. To jest bardzo skuteczne. Oj, dostałbym sam po mordzie. Nie fajnie. Okej. Wszystko siada. Dostałem głupio w ryj. Petrified Poop, a wezmę sobie to, bo mi się przyda bardziej niż Burning Matchstick. Czy tam Matchstick po prostu to jest. Mieszam nazwy troszeczkę. Nieważne. Wszyscy wiedzą, o co chodzi. O, jeszcze Secret Room, tego potrzebowałem, naprawdę. O, jeszcze skrzynka, dziękuję. Dobra, może zrobimy tak, że rozwalmy sobie to wszy... Okej. To było bliskie. To było bardzo bliskie i dziwię się, że nie dostałem po ryju. W sumie nic takiego nie było. Dostałem bomby. Jakby mi bomby było mało. Strzelam bombami na prawo i lewo, rzygam nimi cały czas, mam ich nieskończenie wiele. Dostaję bomby. Oczywiście bomb najwięcej, nie? To jest moje szczęście. Potrzebuję bomb, dostaję same klucze. Potrzebuję kluczy, dostaję same bomby. Jestem Blue Baby, dostaję same czerwone serca. <laughs> Szczęście Elevena, no. Speed up, a to sobie wezmę, dobra, dzięki. W sumie walka z tobą mi się nie widzi. Nie, nie, dzięki, ale nie. Już mam dość wybuchowych eksplozywów. W każdym wypadku.
E. Dobra. Teraz tutaj nie byłem jeszcze. Okej. Dzięki, więcej bomb, no bo co innego mogłoby mi to dać. No. This Hourglass. Hourglass to jest ciekawy item. Ale wolę chyba detonację, bo to mi nic, to mi nic takiego nie da. Pigułkę sobie wezmę. Lemon Party. The Glowing Hourglass to jest naprawdę dobry item. Tylko że chciałbym go dostać bardziej na Greed Mode czy coś takiego. Szczególnie, żeby go użyć w ostatnim pokoju. Żeby móc y, kilka razy pokonywać Greeda i wpłacać na Donation Machine. Czy na Greed Machine, żeby odblokować nową postać, bo teraz zostało to tak znerfione, że ja między odcinkami grałem sobie troszeczkę na Greed Mode i chciałem tam troszeczkę poodblokowywać, tak? Co się stało? Mianowicie to, że został tak Greed Mode znerfiony, że można wpłacić maksymalnie jakieś, nie wiem, no jak, jak ci się uda, to wpłacisz dziesięć monet za jednym razem, więc to gówno, gówno daje tak naprawdę. O, czerwone gówna. O nie, ty zasrańcu! Fuck off. Musiał mi wszystko zepsuć. Ja chciałem Devil Rooma. Ile mamy? dziewięć minut. O Jezu. Nie zdążymy na boss rusha. Chociaż wolałbym się z tego boss rusha wyteleportować niż go robić, ale w sumie mogłoby być ciekawie. To było bardzo głupie i niepotrzebne. Dzięki. No oczywiście zero soul heartów. O, dobra, dziękuję. Cofam to, co powiedziałem. Myślałem, że tu jeszcze wypadną pająki. Bym był zdegustowany, zażenowany, whatever. Więc powinienem może częściej szukać secret roomów. Yeah, right. Okej. Nieważne, że zapomnijmy o tym wszystkim, co ja dostałem. Jera. Well. Więcej run. To runy mogą wypaść z czaszek? W sumie faktycznie mogą. Zapomniałem. Też Jera, okej. Więc będziemy mogli sobie jedną Jerę tutaj zużyć, a drugą załóżmy gdzieś tam. Byłem głupi. To było bardzo niepotrzebne, bardzo zbędne, to też było bardzo zbędne. Troszeczkę jestem nieostrożny z tym wszystkim. Czemu że to? Czemu jestem taki duży? Mi się wydawało, czy ja byłem mniejszy? Zdecydowanie byłem mniejszy. Co się stało, że... What the fuck just happened? Okej.
No dobra. Dzięki, ale ja bym chciał jakieś serca, a nie monety. Teraz, kiedy potrzebuję serca, oczywiście ich nie dostaję. No, bo po co? <laughs> Nie, nie. Potrzebujesz serc, damy ci więcej bomb, żebyś wysadził się w powietrze. No Ghost Baby. W sumie dzięki. Tylko że ja i tak nie będę trzymał cały, cały czas przycisku, więc troszeczkę mi się to tutaj nie przyda. Nie, whatever. Liczyłem na serce dalej. Okej, dziękuję za kooperację, dziękuję za serce. Wspaniale. The Moon, Temperance.
Temperance.
Not, not really a fan of that. Dzięki za serce. Damage up. Nie wiem, co to robi, ale wezmę More Sex. Cokolwiek to jest. Nie wiem, co to jest. Po prostu wziąłem, bo miałem za co, za co kupić, tak? I... I The Moon. Byłem tutaj, więc to jest nieważne. Wracamy po Jarę. W sumie ona nam się tak tutaj na tym, na tym challenge'u nie przyda absolutnie, więc... Nie. Okay. Ale to było głupie, nie zauważyłem, że bomba mi tam utknęła. Byłem za szybki. Okej. Dziękuję serdecznie, żegnam. Gdzie tu jest zejście tutaj? Zakładam, że gdzieś może być boss tam na dole, właśnie. Myślę, że tam coś jeszcze jest, ale nieważne. Może będzie tutaj. Tego pokoju jeszcze nie widziałem. Ale chamstwo. Tym bardziej, że muszę grać na padzie, ponieważ moja klawiatura odmówiła współpracy. Te. Chociaż w sumie gra na padzie jest dobra, ponieważ na klawiaturze można zrobić tak. Więc to jest przydatne. Ale czasami można się, delikatnie mówiąc, wjebać. To było delikatnie. Po co biorę tą monetę? Nie ma tu secret roomów, nie wierzę. Sprawdzałem kilka razy, bo nie wierzyłem po prostu. Dobra.
Żegnam, dziękuję serdecznie. O, ty jesteś niewidzialny, okej, zapomniałem, że takie coś tutaj się zdarza dość często. Lovers. A zużyję to i sobie wezmę. Dziękuję. Little Gish Sticky Friend i lecimy niżej. Ten challenge jest banalny. Odblokujemy sobie taki item. Więcej sakiew. O Jezu. Justice. Dobra, weźmiemy sobie. Tu jest Jera, tu też jest Jera, więc... Ona mi się, nam się i tak nie przyda na tym challenge'u, więc po co mi to... To było głupie. To było bardzo głupie. Death. Nie. Okej. Nie wierzę, że w tym pokoju nie dostałem ani razu w pierdziel. Nie wierzę. D Jak to będzie działać? Troszeczkę się boję. Sprawdźmy co w tym pokoju. O Jezu, nie, to na pewno nie jest coś dobrego dla mnie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Fajne, fajne, ale jakbym miał Pyromaniaca, okej? W takim zestawieniu to mi się nie za bardzo podoba. Wszyscy na hita. Pięknie. O, jeszcze jedna sakwa. Skąd ja wiedziałem, że to będzie ten secret room? Tak coś miałem takie przeczucie. O Jezu, ile, ile staffu. Dobra. Penny Tears jeszcze, super, ale to mi się nie przyda, bo nie mam w ogóle łez, może dlatego. Two of Diamonds. O, zdarza się, że czasami przeczytasz, co? Ne? Rzadko. Dobra. No, nie, nie waż się, ani mi się waż. Spoko. Czy my coś pominęliśmy ważnego? Nie wiem, mam takie wrażenie, że chciałem wejść chyba do Curse Roomu, ale jakoś mi tak... To wisi. The Magician, The Death. Zostawmy Jerę. Chodźmy tam. Tam pewnie coś już będzie. Przeliczyłem się. Miałem nadzieję, że to będzie jakiś boss, nie wiem. Cokolwiek. Nie wiem, po co to wziąłem, ale nie mam co więcej z tym zrobić, więc... E, te. Tam jest boss room. Czemu ja błądzę i szukam... Dopiero teraz mi prawdopodobnie odkryło całą mapę przez... Ten, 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 ten.
Okej, dzięki. Jakby mi to jeszcze było potrzebne. I to się przyda zawsze. Tym bardziej, że na Wumbie dostanie... O, dzięki za Soul Hearta, przynajmniej mi ochroni troszeczkę to serce, no nieważne. I do bossa mamy iść na tam na dół, tak mi się wydawało, że widziałem, tak? Czemu to znikło w ogóle? Jak to działa? Strength. Nie. Okej. Nie mam pytań. Co ta Jera tak się sypie wszędzie na tym ranie? Co jest grane? To jest też... Ojdź! Spokojnie. Mamuśkę to pokonamy szybciutko, to nie ma żadnego problemu. Okej. I ostatni hit. Żegnam. Weźmiemy sobie Polaroid, bo Polaroid może nas ochronić czasami. Devil Room po pierwsze. Czy weźmiemy latanie? Możemy wziąć latanie z tego względu, że może nam to pomóc lecieć nad skałami i no wiadomo, troszeczkę się osłonić. To, co mi się nic z tego nie przyda. Hmm. Żadnych achievementów tu i tak nie odblokuję, więc po co mi tego boss rusha robić? Ja myślę, że to będzie coś bardziej przydatnego, ale z tym zestawem itemów nawet nie zebraliśmy żadnych damage upów, a po prostu kosimy całą mapę. Fetus w, w jednym challenge'u, tak? W jednym, w jednym słowie. To jest po prostu... Jakby mi tego było mało. Tej Jerry i tak to nie zużyje. Oj, byłem głupi. Byłem głupim śmieciem i dostałem głupio po mordzie, sam od siebie. Aha, ja. Dobrze, że latam, bo mnie to troszeczkę chroni zawsze. No kurde, The Womb zasrany! A? O, w mordę jeża.
Dobra. Nie wiem, co tam jeszcze jest, ale część załatwiłem. Co tu jeszcze się czai na mnie? E, ty to co se możesz, dobra. A użyję tej Jerry, bo tam i ta... Czym powiedział Jera? A może tak miałem w błędzie? Zobaczymy, użyjemy tego jeszcze raz. The Empress, ale wolałbym The Emperor, bo mi się nie chce już tutaj gubić po tych pokojach i tracić głupio serca. Hmm. Gdzie może być boss? W sumie pójdę po tą, po tą runę, żeby tylko się, tylko żeby się dowiedzieć, jak oni, oni to czytają właściwie. Okej, wsłuchajmy się. Dzięki. Wielkie dzięki, stary. Kurde, co ja w ogóle myślałem, jak to robiłem, co? Okej. Dzięki, super, dostałem klucz. Jakbym jeszcze się miał na coś przydać. Żegnam. Klucze, monety. Na cholerę mi to. Okej. Dodatkowe serce zawsze spoko. The Empress sobie zużyjemy. Dobrze, że kupiłem sobie latanie. To mi się bardzo przydało. Myślę, że jakichś problemów nie będziemy mieli z sercem matki, patrząc po ilości damage, jakie zadajemy tutaj. Będzie okej. Ale wrócimy po The Empress, bo to nam się może jednak mimo wszystko przydać, bo to jest zawsze jakiś damage. A po co ja... Gdzie, gdzie kupo gówna? Okej. To jest Empress? Dobrze, że to zdżarowałem, czy zjerowałem. Właściwie oni też czytali Jera, to jest dziwne. Tak miałem wrażenie, że czytali Jera, zobaczę na nagraniu, ale nie jestem pewien. Jera czy Jera? Nie wiem, dziwne. Butero. Explosive Diarrhea. To, to mi się nie przyda. Full health mogłoby mi się przydać, chociaż... Wezmę sobie full health na tego, na... Na walkę z It Lives. To, że latam, nie znaczy, że moje bomby przelatują nad kamieniami. Muszę sobie to wziąć pod uwagę. Kurwa. Pin? E, Okej. Niech ci będzie. Wolałbym jakieś serca czy coś.
E! Okej. Coś tu jeszcze będzie gdzieś. Trafiłem z kubańca. Aż niesamowite.
I can see forever.
Okej. Git. Dobrze, że, dobrze, że potrafię latać. Bardzo, bardzo dobrze. Oczywiście zrąbałem. Tradycyjnie jak to ja. The Empress. Okej, rozwalmy to ogniska najpierw. To jest priorytet. Rozwalmy w ogóle wszystko tutaj. Żeby się... Mam dylemat, powie, wiecie, mam naprawdę dylemat teraz. Nie wiem, co zrobić. Tak, biorę Bob's Brain i nie mogę się niestety oprzeć, ale... O, co my mamy? Nie mamy damage'u? Dwa. Czy to był dobry ruch? Nie wiem, ale mamy Daddy'ego Longlegs, bo widzę cień za nami. Ha! On nam się jakoś bardzo... Ale nie mamy detonatora teraz, to jest minus. Dobra, są plusy i są minusy. Nie jest źle. Damy radę. Tu już jest boss. Ja powinienem prawdopodobnie znaleźć więcej serc, ewentualnie użyć tej pigułki. Ja mamy dwa full healthy, to użyję jeszcze raz, okej. Spoko. It lives, no it doesn't. Myślę, że nie będziemy mieli z tym problemu. Nawet jak niepotrzebnie zbiorę yy, głupio damage, to... Full health. Żegnam It Lives, jeszcze Soul Hearta dostałem, koniec challenge'a, dziękuję bardzo serdecznie. Yy, odpiłem się ławki, The Chaos Card zabiorę na basement, super. Chaos Card, jakby ktoś nie wiedział, to jest karta, którą można rzucić na raz i zabić każdego bossa na hit, więc jeżeli to znajdę, bye bye hash! <laughs> No, także tego. To było tyle w tym odcinku, dzięki wielkie za obejrzenie. Możliwe, że dzisiaj się jeszcze pojawi jakiś odcinek z Isaaca, bo dzisiaj mam taki dzień, że mogę sporo ponagrywać. I, i ewentualnie jakiś odcinek z innej gry, ale to wieczorem. Zobaczymy jeszcze, piszcie propozycje, dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się, na razie, pa pa. Fajnie wyszło, fajnie się udało.